Ale pierdolnie!
You push me around.
Elo, elo, kolejny odcinek serii Niewyjaśnione, czyli jak dwa tygrysy strzelały do T trzydzieści cztery, nie mogły go zniszczyć, tak? Ja wiem, ktoś e, znajdzie się taki, że powie, o, przestrzeli, wywali go na, na wylot. No i teraz tak, pytanie, czy czołg nie ma, um, jak to się mówi, żadnych elementów w środku, nic, tylko jest pusty, czy, czy, czy jak to wygląda? Mało tego, dwa tygrysy strzelały do tegoż pana. Ten pan wyjedzie tu. I zaraz to zobaczycie właśnie, o ile mi się powtórka nie zwiesi, bo to już czwarty raz nagrywam. Za moment to nastąpi. I trochę, no, moim zdaniem przesada, no skoro czołg średni bokiem wyjeżdża i dostaje osiem piguł i nie ginie, a czołg ciężki wyjeżdża i dostaje jedną, no to daje to troszeczkę do myślenia. Spójrzcie, co się będzie działo. Jeden. Przeleciał przez niego. Drugi. Trzeci. Tak jakby przez niego po prostu przeleciał. Czwarty. Ten oddał raz tutaj do kolegi strzał. <laughs> W wieżę już ranny. Zobaczcie ile co jest rannych za tych. A ten otrzymuje w bok. Nic. Lufa działa uszkodzona. Po dwóch strzałach w tygrysa. Ten na bok przyjmuje. A co tam? Kolejny. Znowu przez niego przeleciał. Czyli bezkarnie. Stoi sobie bokiem. O, rykoszet był.
Znowu, zobaczcie, przeleciało przez niego. Po prostu sobie do niego strzelają i, i no pff, zero, zero jakichś efektów. Zobaczcie. No. Takie gówno niszczy sobie tam lufę działa tygrysowi, rani załogantów. Do niego walą. Za którymś dopiero razem. O, proszę bardzo, ile to trwało. No cóż. Ym, przypuszczam, że okaże się to normalne, no, dla większości ludzi. No ale dobra, na razie.